Dzień dobry, witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Świdermajer. Dzisiaj moim gościem jest pani Magda Materna z Fundacji Open Art Projects. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy dzisiaj rozmawiać głównie o projekcie Otwock. Myślę, że część z naszych słuchaczy <laughs> kojarzy go doskonale, bo projekt Otwock trwa już kilka sezonów. W tym roku przed nami sezon piąty czy piąty?
Tak, piąty.
Dobrze zapamiętałam. Dobrze, więc pani Magda, może na początek takie pytanie dla osób, które może nie są zbyt dobrze zorientowane w temacie. Skąd w ogóle pomysł na stworzenie takiego projektu? Co było do niego inspiracją?
Najpierwszą inspiracją, tym impulsem, który nas zachęcił do tego, żeby pomyśleć o realizacji projektów. Myślę, że warto zacząć w ogóle od tego, że fundacja zajmuje się realizacją projektów w przestrzeni publicznej.
Mhm.
I przez wiele lat działałyśmy w dużych miastach, w Warszawie, ale też za granicą. I w pewnym momencie zaczęłyśmy się orientować, że przestrzeń publiczna w dużych miastach zaczyna być dosyć mocno nasycona, podobnie jak oferta kulturalna, która jest skierowana do mieszkańców.
Mhm.
I temu to towarzyszyła taka refleksja, że może w takim razie warto zmienić obszar działania i zainteresowań.
Mhm.
Po pierwsze, żeby nie konkurować, a po drugie, żeby móc znaleźć dla siebie nową niszę, co zawsze jest ciekawym wyzwaniem. Ponieważ pracowałyśmy wcześniej z Mirosławem Bałką, więc można powiedzieć, że w taki naturalny sposób pomyślałyśmy o nim.
Mhm.
Mirosław Bałka, jeden z najwybitniejszych polskich artystów współczesnych, którego kariera nie ogranicza się tylko do Polski, ale jest też międzynarodową. Urodził się w Otwocku, w małej miejscowości niedaleko Warszawy i tam w swoim rodzinnym mieście w latach 90.
Mhm.
przekształcił dom, w którym się urodził i dorastał, w pracownię. I projekt Otwock właśnie wokół tej pracowni oscyluje, jest zbudowany.
Mhm.
Dla niego właśnie tą referencją jest pracownia artysty. I Otwock to jest taka próba stworzenia subiektywnego opisu miejsca.
Mhm.
Zaproszeni przez nas artyści i autorzy pracują z tym zastanym kontekstem, czyli z miastem i z wyznaczonymi tematami każdego z sezonów.
Mhm.
I to są tematy, które są zawieszone pomiędzy teraźniejszością a przeszłością, osobistymi, ale też takimi oficjalnymi narracjami, sferą publiczną i sferą prywatną siłą rzeczy, ponieważ tą referencją pozostaje jednak przestrzeń domu artysty i jego pracownia.
Mhm.
I opisują to, i opisują też te zmieniające się funkcje poszczególnych miejsc.
Mhm.
Formuła jest opisana w sztuce współczesnej jako site responsive i site specific, czyli prace tworzone są do konkretnego miejsca i odpowiadają kontekstowi nakreślonemu przez kuratorkę, którą jest Kasia Redzisz.
Mhm. Mhm.
Pracujemy w ten sposób, że zapraszamy do każdego sezonu artystów i oni w Otwocku na zadany temat tworzą swoje prace.
Dobrze, dziękuję Pani bardzo i porozmawiamy jeszcze za chwilę. Witam Państwa po przerwie i przypominam, że dzisiaj moim gościem jest Pani Magda Materna. Wspomniała Pani o tym, że osoba Mirosława Bałki miała ogromne znaczenie dla powstania projektu, więc czy może Pani naszym słuchaczom opowiedzieć coś więcej na temat jego roli i inspiracji dla projektu?
Oczywiście Mirosław Bałka jest wspólnie z nami Fundacją Open Art Projects, kuratorką Kasią Redzisz, współorganizatorem projektu i oczywiście ma wpływ też na merytorykę tego, co robimy. Natomiast to, o czym warto powiedzieć, że pracownia artysty, która pozostaje dla nas najważniejszą referencją, jest bardzo ważna w twórczości Mirosława Bałki i artysta bardzo często odwołuje się w swych pracach do pamięci miejsca, które oczywiście już zmieniło swoją pierwotną funkcję, ale też i odwołuje się do jego wymiarów współrzędnych geograficznych.
Mhm.
Nie wiem, na przykład odlewy ścian czy podłogi przenoszone są w inne przestrzenie i funkcjonują w nich jako rzeźby.
Mhm.
Znajdujące się w domu też, czy w jego otoczeniu materiały, drewno, linoleum też są używane przez Mirosława do tworzenia dzieł sztuki.
Mhm.
Dlatego też ta pracownia pełni taką niezwykłą funkcję w naszym projekcie.
Mhm.
Co jeszcze? Myślę, że warto też powiedzieć, że wszystkie nasze działania to są takie bardzo efemeryczne gesty artystów, czyli nie są to stałe instalacje.
Mhm. Mhm.
Wyjątkiem był Witacz Ani Molskiej, który został zrealizowany w pierwszym sezonie i on rzeczywiście pozostał w miejscu, które wybrała artystka na rok.
Tak. Mhm.
Następnie został przeniesiony do Muzeum Ziemi Otwockiej. Natomiast wszystkie pozostałe instalacje są rzeczywiście bardzo efemeryczne i trwają na ogół po prostu chwilę.
Mhm. A czy może Pani powiedzieć tak pokrótce, co było tematami minionych sezonów? Bo ja szczerze mówiąc śledzę <laughs> projekt Otwock od chyba drugiego sezonu, kiedy było spotkanie w stacji Falenica. I wtedy jakoś przyznam, że strasznie mnie to zafascynowało. No i też oczywiście sama obecność Mirosława Bałki, bo wcześniej nie wiedziałam o tym, że właśnie pochodzi z Otwocka.
Poprzednie sezony były dedykowane miastu, architekturze, literaturze.
Mhm.
Ten najnowszy pracowni też, ten najnowszy sezon piąty dedykowany jest naturze i temu uzdrowiskowemu charakterowi Otwocka.
Mhm.
Tytuł tego sezonu to jest Silvo Horti Aromaterapia i będziemy...
Mhm. <laughs> Można połamać sobie język na tej nazwie.
<laughs> Można tak, to jest piękne, nieistniejące słowo, które Kasia Redzisz wymyśliła jako tytuł, ale dokładnie to jest, czyli ta silwoterapia, hortiterapia i aromaterapia to jest to, co Otwock zawsze oferował i do dzisiaj oferuje kuracjuszom.
Mhm. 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 Mhm.
I o tym, i o lasach, o zapachach, o ogrodach temu będzie poświęcony ten najnowszy sezon Otwocka.
Mhm. Brzmi bardzo fascynująco i chciałabym spytać w takim razie, jakich artystów zdecydowaliście się zaprosić do współpracy?
W tym roku zaprosiliśmy czeską artystkę Habimę Fuchs, która pracuje przede wszystkim z cerami, z roślinami.
Mhm.
Jej rzeźby są zrobione z roślin, z gliny i odzwierciedlają nomadyczny tryb życia artystki i taki bardzo, bardzo głęboki związek z naturą.
Mhm.
Kolejną artystką, która będzie w tym roku Prezentowała swoją pracę, to będzie dagestańska artystka Taus Makaczewa, która zrobi.
Mhm.
I zresztą one obydwie, Habima także, stworzą swoje instalacje w Otwockim Lesie, w okolicach Muzeum Ziemi Otwockiej zresztą.
Mhm.
Poza tym zaprosiliśmy do współpracy Sylwię Woś, lokalną architektkę krajobrazu, która jakiś czas temu zrobiła bardzo poważną kwerendę i odtworzyła ogród, wygląd możliwy, prawdopodobny, wyobrażony przez siebie wygląd ogrodu w sanatorium Gurewicza.
Mhm.
Oraz zaprosiliśmy Jarosława Książka, który będzie odtwarzał zapachy tego ogrodu i które będziemy prezentować w czasie inauguracji projektu.
Mhm. Brzmi tak, bardzo zmysłowo i bardzo fascynująco się zapowiada, więc porozmawiamy jeszcze o tym po przerwie.
Czyli bardzo zmysłowo. <laughs>
Może uchyli Pani jeszcze rąbka tajemnicy odnośnie tegorocznego programu, bo nazwa jest bardzo intrygująca, więc może powiedzmy naszym słuchaczom, czego mogą się spodziewać, jeśli przyjdą 24 października pod Gurewicza i do Muzeum Ziemi Otwockiej.
Tak. No właśnie, przede wszystkim chciałam wszystkich zaprosić na inaugurację projektu, bo zawsze jest tak, ponieważ prace artystów są efemeryczne i można je oglądać tylko przez chwilę, więc zawsze robimy taki moment inauguracji projektu, kiedy one wszystkie są dostępne dla publiczności.
Mhm. Mhm.
I chciałam wszystkich Państwa zaprosić 24 października do Otwocka, ale zaczynamy nie w Gurewiczu, tylko w Muzeum Ziemi Otwockiej.
Mhm.
A tych z Państwa, którzy mieszkają w Warszawie i chcieliby się wybrać do Otwocka, o 10:30 będą odjeżdżały bezpłatne autokary spod Muzeum Narodowego, które zawiozą naszą publiczność do Otwocka i następnie po zakończeniu inauguracji po południu tego samego dnia przywiozą do Warszawy.
Mhm.
Więc to jest takie ułatwienie, które zaplanowaliśmy dla naszej publiczności warszawskiej.
Mhm. Mhm. A trzeba się jakoś zapisać? Tylko może powiedzmy o tym.
Tak, można się zapisać przez stronę.
Mhm.
Ilość miejsc jest ograniczona oczywiście, bo są dwa autokary, ale jeszcze nam się nie zdarzyło, żeby ktoś się nie zabrał.
Mhm.
Także zapraszamy wszystkich o 11:30. Zaczynamy w Muzeum Ziemi Otwockiej. Zaczynamy od prezentacji pracy Habimy i Taus. Będzie spacer po lesie prowadzony przez Jarosława Książka i właśnie taka mała silwoterapia, czyli leczenie lasem, przytulanie się do drzew, wdychanie aromatu sosen otwockich.
Mhm.
I później zabieramy wszystkich do Gurewicza i tam się odbywa kolejna część. To będą prezentacje Sylwii Woś i Sebastiana Rakowskiego, kierownika Muzeum Ziemi Otwockiej, o ogrodzie Gurewicza i o Otwocku i jego sanatoryjnym charakterze i historii Otwocka, właśnie sanatorium i uzdrowiska i letniska także.
Mhm. Mhm.
Będzie można przejść się z Sylwią Woś po ogrodzie i posłuchać, jak kiedyś pięknie wyglądał. Będzie można powąchać zapachy Jarosława Książka, które zostaną stworzone na podstawie spisu roślin wybranych przez Sylwię Woś i Jarosława miejscach.
Mhm.
One zostaną odtworzone i zaprezentowane publiczności.
Mhm.
Także można powiedzieć, że to będzie bardzo zmysłowe doświadczenie i działające z pewnością na wyobraźnię.
Mhm.
Będzie również rozmowa kuratorki projektu Kasi Redzisz z artystkami o ich praktyce artystycznej, w którą wpisują się prace zrobione na tegoroczny sezon Otwocka.
Mhm.
No i na koniec jakaś ciepła zupa i miłe rozmowy w kuluarach i około 17:00 autokary zawiozą tych z Państwa, którzy będą jechali z Warszawy z powrotem do stolicy.
Mhm.
Także 24 października, albo 10:30 pod Muzeum Narodowym, albo 11:30 w Muzeum Ziemi Otwockiej. Inauguracja projektu Otwock. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.
Ja również Państwa bardzo serdecznie zapraszam i szczególnie polecam innych osób. Nie miałam okazji poznać ani uczestniczyć w ich pracach, natomiast bardzo serdecznie polecam spacer z Sylwią Woś, ponieważ miałam okazję uczestniczyć w nim w maju i naprawdę czułam się, jakbym przeniosła się 100 lat wstecz i widziała cały ten ogród. Dobrze, dziękuję na razie i jeszcze wrócimy po przerwie. Witam Państwa po raz ostatni w dniu dzisiejszym. Przypominam, że moim gościem jest pani Magda Materna. Wspominała Pani w przerwie o ogrodzie Gurewicza, że będziemy mieli okazję zobaczyć jego częściową rekonstrukcję.
No właśnie, dzięki nowym właścicielom budynku możliwa jest w ogóle inauguracja w tym miejscu naszego piątego sezonu i też dzięki ich gościnności zaangażowaniu zostanie zrekonstruowany fragment ogrodu, nieduży, ale jednak.
Mhm. Mhm.
To będzie rekonstrukcja, którą zrobi Sylwia Woś na podstawie swoich badań, archiwaliów i materiałów źródłowych. To będzie rekonstrukcja tarasu do kąpieli słonecznych. No i możemy sobie wyobrazić, że pośrodku ogrodu, który na razie jest zarośniętym buszem, pojawi się pod koniec października taka wyspa, która już będzie zapowiadała przyszły ogród Gurewicza, właśnie zadbany i zrekonstruowany w całości, bo wiem, że takie plany mają nowi właściciele tego miejsca.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że ta jakby rekonstrukcja zostaje na stałe, tak?
Rekonstrukcja zostaje, także możemy powiedzieć, że to jest takie działanie zrealizowane w ramach Otwocka, które nie będzie efemeryczne, tylko pozostanie.
Mhm. No właśnie, to chciałam <laughs> powiedzieć.
<laughs> Tylko pozostanie.
Mhm.
I bardzo, bardzo się z tego cieszymy i sądzę, że to będzie taki naprawdę spektakularna część tych naszych działań.
Dobrze, i chciałam spytać jeszcze o jedną rzecz, odchodząc trochę od tematu tegorocznych wydarzeń, ale wiem, że zawsze zapraszacie artystów z bardzo ciekawych, różnorodnych krajów i zastanawiałam się, jak to jest, czy wy jakoś wasz zespół dobieracie ich, czy może projekt Otwock jest tak sławny, że to artyści sami się do was zgłaszają?
Mhm. No, jest tak, że to wybiera wspólnie kuratorka z Mirosławem i oczywiście zawsze referencją jest temat każdego sezonu.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o to, czy projekt Otwock jest znany, no więc okazuje się, że jest bardzo rozpoznawalny międzynarodowo.
Mhm.
Na razie nie mogę uchylać z rąbka tajemnicy za bardzo, ale mogę powiedzieć, że zwróciła się do nas duża międzynarodowa organizacja, która nas zaprosiła do takiego wspólnego europejskiego projektu z kilkoma innymi bardzo dużymi organizacjami międzynarodowymi.
Mhm. Mhm.
To jest takie triennale dedykowane lokalności z udziałem wielu organizacji z różnych krajów Europy.
Mhm. Mhm.
No i jeśli się wszystko uda, to rzeczywiście zostanie stworzona sieć, taki network instytucji, które pracują z lokalnością i wśród nich znajdziemy się my właśnie z projektem Otwock.
Mhm.
I w tym roku, zresztą tak jak to się dzieje każdego roku, oprócz artystów zapraszamy także ludzi, którzy piszą o sztuce współczesnej.
Mhm.
W tym roku prawdopodobnie będzie w Polsce Amy Sherlock, redaktorka Frieze Magazine.
Mhm.
I zapraszamy przede wszystkim gości z Wielkiej Brytanii, w czym pomaga nam Instytut Kultury Polskiej w Londynie.
Mhm.
Także dbamy o to, żeby projekt Otwock był rozpoznawalny zarówno w Polsce, jak i za granicą, bo wydaje nam się, że to, co powstaje, te prace i to, co powstaje w ramach naszych działań w Otwocku, jest bardzo ciekawe. Jeszcze chciałam na koniec powiedzieć o jednej rzeczy, że myśmy zrobili 2 lata temu bardzo ciekawy, bardzo ciekawy projekt, który był częścią naszych otwockich działań i był projektem edukacyjnym.
Mhm.
Nazywał się Dział ze sztuką i został zorganizowany wspólnie z lokalnym sklepem Biedronka.
Mhm.
I my, mimo że nie mogliśmy już powrócić w następnych latach do tej koncepcji, to mamy nadzieję wspólnie z Collegium Civitas od przyszłego roku realizować projekt badawczo-edukacyjny w Otwocku, dla których oczywiście referencją będą projekty artystyczne zrealizowane przez nas, ale on będzie dotyczył współpracy z lokalną społecznością, na czym nam bardzo, bardzo zależy.
Mhm. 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 Wszystko zapowiada się bardzo ciekawie i tym bardziej cieszy, że projekt Otwock i dzięki temu również samo miasteczko Otwock staje się rozpoznawalne za granicą. Więc pozostaje mi tylko zaprosić Państwa jeszcze raz 24 października, a Waszej fundacji i zespołowi życzyć dalszych sukcesów Waszej pracy. I przypominam, że moim gościem była dzisiaj pani Magda Materna z Fundacji Open Art Projects. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.